Cześć wszystkim! Ja jestem Zuza i witamy Was na kanale Zaksiążkowane.
Ja jestem Tola. Zaksiążkowane.
Przychodzimy dzisiaj do Was z bookhaulem. Powiedz mi, Tolu, jakim cudem półtora miesiąca temu robiłyśmy bookhaul na prawie 50 książek i nagle mamy kolejne 50.
Ja nie umiem tego wytłumaczyć. Siła przyciągania.
Także mamy ich tutaj naprawdę prawie 50, więc tak naprawdę nie wiem, bo nie liczyłam, ale załóżmy, że jest 50. Więc myślę, że po prostu bez zbędnego przedłużania zaczynajmy.
<laughs> Zaczynajmy. Mam tutaj ostatnią część, o której mi wiadomo, zbrodni niezbyt eleganckiej, to jest zbrodnia na receptę.
Tom szósty.
Tom szósty, więc nie będę opowiadać o fabule, bo pewnie będzie spoilerem.
Ale to są kryminały młodzieżowe, ale czy ty wiesz, że to jest ostatnia część? Bo może dopiero wydana jest ostatnia, może będzie więcej.
Sądzę, że to jest ostatnio wydane. Uwielbiam tę serię całym sercem.
No i jesteś teraz na której? Czwartej cały czas.
Tak. Nie, piątej.
Wiecie lub też nie wiecie, czytałam w zeszłym miesiącu Śpiących Gigantów, więc kupiłam część trzecią, czyli Tylko Ludzi Sylvain Neuvel. To jest science fiction, to jest trzecia część, ja drugiej jeszcze nie czytałam, ale słuchajcie, była za 12 zł, ponieważ ma tutaj lekkie ułamanie, więc ją wzięłam. Bardzo mi się podobał pierwszy tom i dlatego wiedziałam, że i tak będę kupować trzeci, więc mówię, a jak jest tanio, to kupię, a jak kupuję z outletu, to mi takie rzeczy nie przeszkadzają, więc... Następnie mamy cztery książki pani Anety Jadowskiej, przede wszystkim Kurczaczka i Salamandra, o którym jest vlog. Zapraszam, bardzo miłe zaskoczenie, pierwsza moja książka w życiu przeczytana przez panią Jadowską, była bardzo fajna, to jest zbiór opowiadań. Uważam, że są bardzo fajni bohaterowie, pomysł na świat jest też bardzo ciekawy, ponieważ Jadowska tworzy jakby całe takie uniwersum, w którym wszystkie jej książki, albo przynajmniej tak mi się wydaje, że wszystkie, są jakby w tym samym świecie i czasami się zazębiają na przykład postacie.
Wow, fajnie.
Na razie przeczytałam tylko tę. Zaczęłam Dziewczynę z Dzielnicy Cudów, natomiast przeczytałam dosłownie dwie strony i musiałam odłożyć, bo czytałam coś innego, czy no, z jakiegoś powodu odłożyłam, ale wracam na pewno do tego, szczególnie, że na tej samej promocji kupiłam też Diabelski Młyn, czyli tom trzeci, co prawda nie mam drugiego, ale to jest mały problem. A też kupiłam, bo też było, słuchajcie, za 11 zł, bo też ma tutaj trochę ułamaną okładkę, ale też mi to nie przeszkadza. I gdzieś tu, słuchajcie, jeszcze leży czwarta książka, ale nie mogę jej namierzyć.
O, mam, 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 mam.
To może ty powiedz coś o tym.
To jest Złodziej dusz, też pani właśnie Anety Jadowskiej. I wydaje mi się, że to opowiada o jakiejś dziewczynie, która ma podwójne życie. Takie, że jest pół jakąś magiczką.
Wiecie co? Jeszcze nie wiem. <laughs> Natomiast główna bohaterka tutaj to Dora Wilk i jest policjantką i wiedźmą.
Oficjalnie, no właśnie o tym, dlatego mówiłam, że podwójne życie.
To miałaś rację. Także tutaj są te cztery książki. Ej, akurat... O Jezus.
Bardzo się z nich cieszę, bo no jak mówię, pióro pani Jadowskiej bardzo mi się spodobało, więc na pewno będę już niedługo czytać.
W tym samym vlogu co pani Jadowska jest też Papierowy mak, którego już czytałam. To jest fantastyka młodzieżowa. Mi się podobała bardzo średnio, do połowy była świetna, później coś się stoczyło i nie wróciła na swoje tory. Bardzo niezrozumiała czasami, ale styl pisania był spoko, świat wykreowany też bardzo fajny.
Taka solidna książka, natomiast bez wybuchów i bez żadnych tam...
Taka, no. Osobom, które chcą zacząć swoją przygodę z fantastyką młodzieżową, polecam.
Ja tutaj dalej mam książkę, którą, słuchajcie, kupiła dla mnie Madzia Getbooki, ponieważ była w Stokrotce, w takim sklepie u siebie gdzieś tam koło domu i za 15 zł kupiła mi Dom z liści Marka Danielewskiego. To jest w ogóle, słuchaj, Tola, horror i zobaczcie, jak on jest dziwnie wydawany, bo to jest właśnie, bo to jest jakaś taka książka, strasznie ma dziwny format i też jest ogromna, ale właśnie to jest generalnie historia jakaś taka z dreszczowcem.
Wygląda jak pisane na maszynie.
Słuchajcie, ten opis z tyłu też nie za wiele mówi. Natomiast ja słyszałam bardzo dużo za granicą o tej książce i jest bardzo dziwna podobno. Madzia zresztą kupiła ją też dla siebie, więc może kiedyś się zmobilizujemy i przeczytamy i powiem Wam, co o niej myślę. Ciężka, co?
Bardzo.
Najgorzej, bo ma białe kartki.
Tak. Trudy Canavan, Wielki Mistrz, to jest część trzecia właśnie trylogii Trudy Canavan.
Gildii Magów.
Gildii Magów. Dobrze. Ja próbowałam czytać pierwszą część, ale z jakiegoś powodu mi nie podeszła, ponoć dlatego, że nie mam gustu w książkach.
<laughs> Powiedziała mi to przed chwilą poza kamerą.
Więc no.
<laughs> Nie no, masz gust, po prostu czasami kiepski.
<laughs> No właśnie.
To jest trzeci tom, a słuchajcie, ja się zakochałam, ja czytałam już tę trylogię, natomiast miałyśmy tylko pierwszy, więc na przecenie znowu kupiłam trzeci, nie mamy drugiego, ale
To nie jest problemem.
kiedyś kupimy, szczególnie Tola, musisz przeczytać pierwszy tom.
Jezu, zostaw, zostaw.
Ja jak byłam trochę starsza od Toli, ja się zakochałam w tej serii. Dalej mam, słuchajcie, książkę, która chodziła za mną, w sensie jej okładka, już chyba od po prostu lat. Jest to Zobacz, co zrobiłam Sary Schmidt. Wiecie, co mnie do tego przyciągnęło w końcu do zakupu? Po pierwsze, cena była za 13 zł, a po drugie, przeczytam Wam jedno zdanie z tyłu. Zobacz, zobacz, co zrobiłam. Ojca, matkę dziś zabiłam. Siekierą, siekierą łup, przy trupie leży trup. Jak ja to przeczytałam, to mówię, biorę. <laughs> Nie wiem, czy to będzie dobre, szczególnie, że zbiera bardzo, bardzo dziwne opinie. Większość ludzi mówi, że nie jest to najlepsza książka. Natomiast, no ja kupiłam, zobaczymy, może przeczytam.
Obecnie właśnie czytam pierwszy tom tej serii, a tu jest drugi, Dzieci Zemsty i Prawdy.
I prawdy, byłaś blisko.
<laughs> Dzieci Prawdy i Zemsty. Bardzo mało wiem o tej książce, mam nadzieję, że będzie fajna. Na razie pierwszy tom bardzo, bardzo mi się podoba.
To dlaczego od tygodnia go nie skończyłaś?
Bo ja czytam Gone. <laughs> Ja mam po prostu bardzo zły w tym miesiącu miesiąc.
Rozumiem, czytelniczo. Ale pierwszy tom Ci się bardzo podoba, to też jest fantastyka młodzieżowa inspirowana afrykańską mitologią.
Tak. <laughs> Tak.
No i co? I mówisz, że fajna.
Bardzo.
I będziesz czytała drugi tom.
Tak.
No to super, że go mamy.
Tak. I bardzo ładną ma okładkę, ładniejszą niż pierwsza.
I te napisy z tyłu też są ładne, bo one się tak mienią. W ogóle ładnie są wydane te książki.
Bardzo dobrze, bardzo dobrą robotę wykonał grafik.
Mi się też podoba. I następnie mam dwie cegły, słuchajcie. Po pierwsze Abominacja Dana Simmonsa. Z kolei Abominacja to jest powieść grozy, która dzieje się w górach. Więc ja generalnie ją wzięłam z myślą trochę o naszym tacie, bo on bardzo takie klimaty górskie lubi. Wiadomo, co prawda on akurat woli klimaty górskie w reportażach, natomiast pomyślałam, że wezmę, ponieważ opis brzmi zachęcająco, też jest przepięknie wydana, więc mówię...
I nawiasem mówiąc, tutaj będziecie mieli film z tatą właśnie.
O, tak, tutaj podlinkujemy Wam film, w którym jesteśmy z tatą i opowiadamy Wam o reportażach. Ty to jednak <laughs> jesteś influencer. Także no, na razie tego nie czytam, ponieważ przeraża mnie wielkość i uwaga, białe kartki też mnie przerażają. I druga cegiełka to...
Białe kartki to mój koszmar. Śni mi się to po nocach.
Mój też. Illumine Jaya Kristoffa. Ja Jaya Kristoffa, wiem, ja Jaya Kristoffa polubiłam po Niby Nocy i z jakiegoś powodu uznałam, że chcę go czytać więcej.
Ale piękna.
To jest science fiction, wydane przepięknie. No już nie miziaj. Kupiłam za 18 zł, słuchajcie. Gdzieś tam mi się jakaś aukcja wyświetliła, więc mówię, biorę. I to jest właśnie science fiction, ale podobno młodzieżowe. W kosmosie. Coś ze statkiem kosmicznym, który się rozbija.
Okej, nie wygląda to źle.
Myślę, że to będzie też dla Ciebie książka.
O!
Format też jest bardzo, bardzo ciekawy. Myślę, że to się będzie szybko czytać, bo to jest w formie dialogów i jakichś właśnie maili.
To miejmy nadzieję.
Mi się podobał styl pisania Jaya Kristoffa. Wiem, że jest bardzo kolizyjny, nie każdemu się będzie podobał, ale mi podpadł do gustu, więc wzięłam.
Słuchajcie, to jest bardzo ciekawa książka. To jest szósty tom Gone po angielsku, kupiony przez Madzie Getbooki za $1.
Tak, i Madzia nie wiedziała, co to jest za książka i chciała ją już oddawać i sprzedawać, a ja mówię, ty dziewczyno, przecież to jest po angielsku Toli ulubiona seria.
Tak, nie wiem dlaczego po angielsku, nie wiem, czy uda mi się to kiedykolwiek przeczytać, chociaż w sumie Michael Grant nie pisze aż tak, żebym nie mogła tego zrozumieć.
I dalej mam, słuchajcie, cudeńko. To jest najlepsza książka w całym tym bookhaulu, a właściwie dwie książki. Słuchajcie, to są dwie książki, których absolutnie nigdzie się nie da dostać. I jest to Victoria Schwab i Zgromadzenie cieni i Wyczarowanie światła. Pierwszy tom, czyli Mroczniejszy odcień magii, bardzo mi się podobał, natomiast te są praktycznie niedostępne. I Patrycja, którą bardzo, bardzo pozdrawiamy i całujemy.
No.
Tu Wam zostawiam jej nazwę na Instagramie, ma też swój kanał na YouTube, więc koniecznie wpadnijcie. Powiedziała, że jej się pierwszy tom nie podobał, więc jak mam ochotę, to może mi wysłać i wysłała i po prostu coś cudownego. Dostałam je dopiero wczoraj, więc dzisiaj mam zamiar przysiąść już do tej, do drugiej. No i mam nadzieję, że spodobają mi się tak samo jak pierwsza.
Jestem mega z nich zadowolona, szczęśliwa i to są moje teraz największe miłości.
Słuchajcie, następne książki też są od Wicki. To są, tak, to są wszystkie jutra, te, po których nie miałyśmy.
Też dostałyśmy w prezencie.
Bardzo dziękujemy, bo ta seria bardzo, bardzo mi się podobała i teraz w końcu będę miała tomy kolejne, które są też trudno dostępne.
Tak, ich też generalnie nie da się za bardzo dostać, chyba gdzieś tam, że używane. No te są w przepięknym stanie i no...
To są moje miłości. Wysyłamy moc uścisków Weronice. A propos widzów! Dostałyśmy coś jeszcze od widzów, czyli te dwie, również bardzo, bardzo trudno dostępne części Gone.
Piąta i szósta.
Tak, od Julki. Także to też są moje miłości, bo ja Gone to jest moja ulubiona seria świata, w której właśnie robię reread.
I nigdy tych nie byłaś w stanie przeczytać.
Nie, i nigdy nawet ich nie dotknęłam.
No bo nie miałyśmy ich.
Cudowne. Bardzo, bardzo dziękujemy, to jest cudowne.
Wczoraj również przyszła do mnie książka Gołąb i wąż Shelby Mahurin, czyli książkę, którą ja czytałam już na początku maja i byłam bardzo pozytywnie zaskoczona, więc Winidia wydawnictwo zdecydowało się mi ją po prostu podesłać, żebym mogła Wam ją pokazać, więc pokazuję i mówię, że warto, jeżeli lubicie fantastykę młodzieżową, troszkę dla starszych, Toli bym jeszcze nie dawała. Wiecie, wiedźma i łowca wiedźm i oni muszą wziąć ślub. Wszyscy już wiemy, o co chodzi, bo to jest tak głośna premiera, że nie będę się rozwodzić. W każdym razie pozytywnie się zaskoczyłam. Drugi tom już jest za granicą, albo zaraz będzie, więc mam nadzieję, że wydadzą w Polsce i też będę go czytać. I dalej mam kolejne dwie książki, czyli Królową Terlingu, nie wiem, Eriki Johansen albo Johansen, nie mam pojęcia. Tak czy siak jest to powieść prawdopodobnie historyczna fantasy, ale mogę się mylić. Absolutnie nic o niej nie wiem, natomiast słuchajcie, okładka jest przepiękna. Co prawda ma strasznie mały format, bo zobaczcie, jaka to jest różnica w wysokości, a to nie jest kieszonka, no ale też była, słuchajcie, za 12 zł, więc wzięłam. I kolejna książka to jest, słuchajcie, Michael Crichton i Smocze Kły. To jest autor Parku Jurajskiego. Jak wiecie lub nie wiecie, ja Park Jurajski zaczęłam się nim mega jarać, że tak się wyrażę.
Serio? Ja nie.
I na pewno też będę go czytać. A tą kupiłam za 11 zł, bo była dołączona do magazynu, więc kupiłam magazyn z tą książką łącznie za 11 zł. Magazyn wyrzuciłam, a wzięłam książkę. Deal życia.
Dzieci krwi i kości. Po angielsku.
Children of Blood and Bone.
Nie wiem, dlaczego Zuzia ją kupiła, ale bardzo się cieszę, że jest na naszych półkach.
No bo jest przepiękna, <laughs> dlatego ją kupiłam.
Jest.
A no była też w jakiejś tam fajnej promocji, więc mówię, słuchajcie, biorę. I a propos książek po angielsku, mam tu jeszcze Shadow of the Fox Julie Kagawy i to jest też fantastyka młodzieżowa. Była na przecenie, ponieważ tu jest lekko, słuchajcie, teraz już nie wiem, o, tu jest trochę poszarpana ta obwoluta, natomiast nie przeszkadza mi to jakoś szczególnie bardzo. Była w takiej cenie, że jestem w stanie to przeżyć. No i to jest inspirowana Azją, fantastyka młodzieżowa z tego co wiem.
Mamy tu też ostatnią książkę po angielsku, czyli O czym szumią wierzby.
Tak mi się wydaje, że to jest polski tytuł.
Zobaczcie, pozłacane strony. Mamy już jedną książkę z tej serii, z tych właśnie pięknych wydanych klasyków.
Tak.
No są cudowne. Ostatnio zauważyłam, że w trendach okładkowych są właśnie takie bardzo minimalistyczne okładki i to mi się mega podoba.
No to pięknie to wygląda, więc wzięłam, bo pasowało nam właśnie do tej drugiej książki. Najprawdopodobniej nie będziemy tego czytać po angielsku, ale no nie mogłam się oprzeć. Przepraszam, czy ktoś mnie z Was rozumie? I a propos Parku Jurajskiego i mojej fazy na dinozaury, Władcy dinozaurów i Jeźdźcy dinozaurów. Wiecie, dlaczego je kupiłam? Ponieważ w tytule jest słowo dinozaur, a że Zuzanna ostatnio nie wiedzieć dlaczego pasjonuje się bardzo niestandardowymi dla niej rzeczami, to wzięła. Co prawda akurat jeźdźców kupił nasz dziadek dla mnie, ale ja się tak tym po prostu zainteresowałam, że kupiłam pierwszą i będę na pewno niedługo czytać. Podobno to jest połączenie Gry o Tron i Parku Jurajskiego, więc może być dobrze. I kupiłam jeszcze niedawno Marsjanina Andy'ego Weira, którego już czytałam. Kupiłam, bo był za 13 zł. Kto by się spodziewał? Mam wrażenie, że to jest już trend. Też go czytałam i nie byłam jakąś ogromną fanką, natomiast dobrze jest ją mieć na półce, bo całkiem miło ją wspominam. I film też polecam, bo uważam, że film jest bardzo fajny. No i słuchajcie, <laughs> mam dwie wersje tej samej książki. Możecie zgadywać, co to jest za książka, bo na pewno wszyscy wiedzą. Duna. Tą Dunę kupiłam dopiero później, ponieważ była przez moment trudno dostępna i nie mogłam jej dorwać, więc zamiast tego wzięłam tę. I tą teraz czytam i jestem tutaj, czyli nie ruszyłam się praktycznie wcale, ale obiecuję, że dokończę, przysięgam. Także mam dwie wersje i będę zbierała na pewno w tym wydaniu, bo jest ładniejsze. Natomiast to się wygodniej czyta, jeżeli jesteście zainteresowani.
Ja tu mam prezencik od Zuzi, czyli <laughs> książkę Ricka Riordana na podstawie mitologii nordyckiej, Magnusa Chase'a i bogów Asgardu. Czytałam już tę książkę, miałam wypożyczoną z biblioteki. Nie wiem, co mnie naszło. Po prostu zobaczyłam Ricka Riordana. <laughs> Tak, także i dostałam w końcu pierwszą część, drugą też już czytałam.
I wzięłaś z biblioteki.
Teraz czekam, aż po prostu zbiorę się w sobie i kupię trzecią.
Tak, a ja ją kupiłam, bo też była bardzo gdzieś tam tania i więc pomyślałam, że będzie pięknie wyglądać na półce i rzeczywiście one dwie razem bardzo ładnie wyglądają.
Tak, te wydania Percy'ego Jacksona, Magnusa i wszystkich serii Ricka Riordana i J.C. Cervantesa są niesamowite.
To prawda, są bardzo ładne. A propos ładnych rzeczy, Elizabeth i jej ogród, czyli coś, co kupiłam też bardzo, bardzo tanio. I to jest klasyka prawdopodobnie wiktoriańskiej Anglii, ale mówiąc szczerze, nie dam sobie za to głowy uciąć, ponieważ nie ukrywam, że wzięłam ją głównie ze względu na wydanie i na cenę, ale jestem nią bardzo ciekawa. No nie wiem, no nie będę wymyślać, bo nie wiem, natomiast jeżeli czytaliście, dajcie mi znać, bo ja też ją na pewno niedługo będę czytać. I słuchajcie, Kolej podziemna Colsona Whiteheada, autor Miedziaków, ja w Miedziakach się zakochałam, więc kupiłam też Kolej podziemną i będę na pewno niedługo czytać, chociaż ludzie mówią, że jest nieco gorsza.
O, no tak. Ja czekam twoje opinie o tym.
Tak.
Mamy tutaj 10 tysięcy drzwi.
I wydaje mi się, że opowiada to o tym, że po prostu jakaś dziewczyna albo chłopak znajduje w swoim domu drzwi, przez które nie przychodzi i tam jest coś.
Dziewczyna. No, nawet nie do końca. Ja tą książkę czytałam, bardzo się zawiodłam i rozczarowałam. To jest taka perełka BookTube'a teraz, a dla mnie to było po prostu rozczarowująco nudne i przewidywalne. Ja nie polecam. Będę na pewno więcej o tym mówiła w podsumowaniu miesiąca. W ogóle mi się nie podobało. I słuchajcie, niestety, ale kupiłam Dickensa Maleńką Dorrit, natomiast tuż po tym, jak ją kupiłam, dowiedziałam się, że MG nie tylko pocięło Dostojewskiego, ale Dickensa niestety też. I ta wersja podobno, z tego co mówiła Nikola, Dr. Book, w ogóle nie ma tutaj jakiejś kilkadziesiąt rozdziałów, nie ma w tej wersji, więc ja prawdopodobnie nie będę jej czytać.
Ojej.
Bardzo jest mi przykro z tego powodu. Strasznie nie szanuję tego wydawnictwa za to, co robi, bo nie ma nawet tego nigdzie napisanego, że to jest okrojona wersja, tylko człowiek ją kupuje, no i wiecie, jak ktoś nie sprawdzi, to nie będzie wiedział, nie? Więc ja nie polecam kupować tego, no niestety. Można mieć albo ładne wydanie, albo dobre tłumaczenie, więc to zdecydujcie, na czym Wam bardziej zależy, no. Niedobrze to świadczy o wydawnictwie. I mam jeszcze Północ i Południe Elizabeth Gaskell, czyli też kupiła mi to Madzia, Getbooki, bo też znalazła w Stokrotce za 10 zł. To jest z tej wersji angielskiego ogrodu. No ja z wiktoriańską Anglią generalnie jestem trochę na bakier.
Tak.
Bo ja bardziej jestem tak, w klimatach rosyjskich na pewno, a ta Anglia trochę mnie odpycha.
Bardziej lubisz Rosję.
Próbowałam już kilka razy i z Jane Austen, i zaczęłam Wichrowe Wzgórza i jakoś nie byłam przekonana. No ale słuchajcie, może akurat to będzie to i się przełamie. I dalej mam tutaj Małe ogniska Celeste Ng, czyli obyczajówkę dla dorosłych. Nic więcej nie wiem, natomiast kupiłam ją od Patrycji Patiopei, do której też możecie wpaść, bo robiła wyprzedaż u siebie. Zainteresowało mnie, bo też dużo widziałam za granicą. Może być ciekawe. To wydaje mi się, że może być w klimatach Wielkich Kłamstewek Liane Moriarty. Kto czytał albo oglądał serial, ten wie i możecie mnie poprawić albo nie.
Kolejna książka, którą dostałyśmy od Madzi.
Playlist for the Dead.
I to wygląda na taką luźną młodzieżówkę, a kiedy przeczytałam to, to się okazało, że to jest o morderstwie.
W sensie chłopak chyba popełnia samobójstwo.
Tak. A, tak, możliwe, że tak. Ten chłopak, który popełnił samobójstwo, został jakieś audio po sobie, więc może być bardzo ciekawe.
To jest chyba też obyczajówka taka dla starszej młodzieży, ale ja się mogę mylić, bo nie wiem. Dalej mamy Telefonistkę Gretchen Berg, o której jest ostatni film, vlog z jednego dnia. Polecam go zerknąć. Telefonistka to jest historia dziewczyny, która pracuje właśnie na linii telefonicznej, lata 50. No i na tej linii Tola właśnie ziewa. <laughs> Spokojnie, nagrywamy to już po prostu godzinę, ale to nic. I ona jak przełącza ludzi, żeby mogli się ze sobą połączyć, to też lubi ich podsłuchiwać i dowiadywać się różnych rzeczy. I pewnego dnia okazuje się, że słuchajcie, podsłuchała coś a propos jej własnej przyszłości.
Moim zdaniem jest to nieco zmarnowany potencjał. Książka mogła być o wiele lepsza i zapowiadała się na o wiele lepszą niż jakby no końcowo była. Natomiast w dalszym ciągu jest dość ciekawa i ciekawie napisana i jeżeli macie ochotę spróbować, ja Was zachęcam do zobaczenia mojej pełnej opinii na vlogu, ponieważ tutaj nie wiem za bardzo, nie chcę już Wam za dużo też powtarzać się. Obejrzyjcie tego vloga, a jeżeli macie jakieś pytania albo chcecie podyskutować a propos tej książki, to zapraszam na naszego Instagrama, to z chęcią pogadam z Wami.
Albo na naszą facebookową grupę.
Zaksiążkowana grupa, polecamy tam wpaść. Dalej mam tutaj autora, na którego czaiłam się już od ponad roku i to jest Fredrik Backman, Britt Marie tu była. Historia o 63-letniej kobiecie, która przeżywa bardzo jakiś taki dziwny okres w swoim życiu, jest ekscentryczką, nie, nie jest, jest pasywno-agresywna, nie może znieść bałaganu i jest taka, wiecie, trochę szurnięta. I z jakiegoś powodu wplata się w jakąś historię z piłką nożną. Nie wiem, ale podobno jest to bardzo błyskotliwy pisarz i podobno jest to bardzo błyskotliwa książka, więc mam nadzieję, że mnie nie zawiedzie i już jestem bardzo jej ciekawa. Tak samo jak Miasto Niedźwiedzia. To jest ta książka, którą chcę bardzo przeczytać, tego samego autora, ale zacznę od tej, bo tą kupiłam, słuchajcie, za 5 zł w koszu w tej księgarni mojej w Zielonej Górze. Była za 5 zł, a ja na nią polowałam ponad rok. I ja ją dostałam za 5 zł. Kto jest mistrzynią?
Te książki dostałyśmy w prezencie od samego właśnie autora.
Tak.
I ja nie wiem do końca, o czym opowiadają.
To są przygodówki młodzieżowe, które dzieją się w Polsce.
Okej. Chyba po prostu chodzi o podróże, jakieś zagadki związane z jakimiś antykami ważnymi dla świata.
Też mi się tak wydaje. To jest właśnie po prostu sytuacja przygodówki takiej dla młodzieży, ale bardzo mi się bardzo opisy spodobały, więc powiedziałam, że z chęcią je przygarniemy i na pewno też je przeczytamy. Jako dobra odskocznia może i dobra rozrywka może to być fajne, także też na pewno Wam damy więcej znać. I mamy tu część pierwszą, czyli Tajemnice Canaletta.
I część drugą, czyli Skarb Getta, ale się rymują.
Tak, chyba specjalnie. I jakimś cudem udało nam się dobrnąć do końca tego bookhaulu, bo zostały tylko dwie książki, dwa reportaże z wydawnictwa Czarnego, gdzie tu jest góra, czyli Do dziś liczymy zabitych, Nieznana wojna w Sri Lance i Nie przeproszę, że urodziłam, historię rodzin z in vitro. Tę już przeczytałam, nawet są dwa znaczniki, pierwsze w życiu znaczniki w książce, także słuchajcie, dzieje się. Więcej Wam powiem na pewno o podsumowaniu miesiąca. Bardzo mi się podobała, uważam, że to jest bardzo dobry reportaż. Tej jeszcze nie czytałam, kupiłam ją ze względu na cenę 13 zł za twardą oprawę.
Ja mam wrażenie, że cały ten bookhaul był na promocji.
Ale to prawda, bo ja nie kupuję książek, które są w normalnych cenach.
Okej.
Jakbym miała kupować te wszystkie książki w normalnych cenach, to obawiam się, że już byśmy nie rozmawiały, tylko ja bym gdzieś tam, wiecie, pod mostem błagała o pieniądze. Tej książki nie znałam wcześniej, natomiast lubię kupować reportaże o tematach, z którymi jakby, wiecie, się nie znam, żeby po prostu poszerzać swoją wiedzę no i to może być bardzo ciekawa historia, tak otwierająca mocno oczy, więc kupiłam i na pewno też będę czytać. No i co? Słuchajcie, skończyłyśmy. Nie zajęło nam to aż tak długo czasu, jak myślałam.
Nie, myślałam, że będzie gorzej.
Myślałam też, że będzie gorzej. Poszło nam to sprawnie i na czas. Także powiemy Wam teraz szybko, co właśnie czytamy i będziemy kończyć ten film.
Ja czytam obecnie bardzo dużo książek, już nawet nie o wszystkich pamiętam. Czytam trzecią część Gonu i <laughs> Dzieci krwi i kości.
Sorry. I która Ci się podoba bardziej?
Nie wiem, oba są świetne.
To dobrze, że masz dwie świetne książki.
Tak.
Ja czytam, męczę trochę Dune i będę teraz zaczynać Zgromadzenie Cieni Wiktorii Schwab, także już się nie mogę doczekać, bo to będzie wspaniała historia. Cieszę się, że wracam do tego świata i do Hollanda. Holland to jest mój ulubiony bohater. Także co? To tyle, co dla Was dzisiaj przygotowałyśmy.
Chciałabym jeszcze tylko powiedzieć, w zasadzie przeprosić Was za wszystkie moje ziewy na tym filmie. Jeżeli je policzycie, to szacun.
Ale dużo wytnę na pewno Twoich ziewów.
Rozumiem.
Także słuchajcie, to wszystko, co dla Was dzisiaj mamy. Przepraszamy, jeżeli film był trochę chaotyczny, natomiast no dzisiaj to nie jest nasz dzień na nagrywanie filmów.
Ja już śpię.
A chciałyśmy Wam po prostu, żeby ten film wrzucić jutro, żebyście też mieli właśnie jakiś materiał na kanale na weekend. Także no, to tyle. Trzymajcie się, słuchajcie, cieplutko. Mam nadzieję, że z przytupem zaczniecie tą wiosnę. Wiosna to już dawno minęła, lato, bo za chwilę już jest, słuchajcie, koniec czerwca. Masakra.
Ja nie ogarnęłam, jak to się stało.
Ja też nie.
Ja wiem, że był pierwszy i jakoś jest już 20.
I nagle jest 20. No, także to tyle. Trzymajcie się ciepło, trzymajcie się zdrowo.
Cześć!
Cześć!